Jego serce na każdy dzień. Ogarnięty miłością Boga, pragnij toczyć walkę bez znużenia, tak abyś jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa mógł z obojętnością i pogodą ducha znosić wszelkie przeciwności, które napotykasz co dnia. Bądź blisko Boga, proś Go o cnoty, umartwienia i wyrzeczenia, abyś nie biegł na oślep i nie walczył bezsensownie, zadając ciosy w próżnię, lecz abyś poskramiając wszystko to, co złe jest w tobie, zwyciężał razem z Chrystusem. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.